Co się stało właściwie?
No, staliśmy przed rondem y, z Kęsiego y, do, do tego, no i z tyłu ten młody jechał, za, przysnął przy kierownicy i uderzył nas, uderzył po kolei samochód i tak, karambol co.
Co pani przeżyła, co pani poczuła?
Co przeżyłam, co poczułam? Najpierw e, tylko usłyszałam wielki huk. Zastanawiałam się, czy mnie, na mnie też e, trafi, no i niestety później e, e, uderzenie i się stało, tak? Poduszki mi wyszczeliły, lekko poparzona jestem od jakiegoś proszku, nawet nie wiedziałam, że jakiś proszek jest w, w poduszkach. No, tak to, tak to było.
Ale wszystko jest w porządku.
Jak najbardziej.
Wygląda to na karambol.
Tak, z tego typu zdarzeniem mamy do czynienia. Sytuacja była bardzo prosta. Przed skrzyżowaniem na ulicy Złotoryjskiej ustawił się rząd samochodów oczekujących na otwarcie ruchu dla swego kierunku jazdy. Jeden z uczestników ruchu jakby zapomniał o tym, że dojeżdża do skrzyżowania. Z dużą prędkością uderzył w poprzedzający go pojazd i nastąpiła reakcja na zasadzie klocków domina. Jedno auto uderzyło w następne i tak kolejno uszkodzonych zostało pięć samochodów.
Jak to się stało? Tu pan relacjonuje przez telefon, że to był ogromny huk.
To znaczy się, no, raczej tak, no, z tego co pamiętam, to tak.
Jest człowiek w szoku po takim zdarzeniu?
To znaczy się akurat, jestem, no można powiedzieć, że przyzwyczajony już nie, no ze dwa miałem wypadki, także, także nie wiem, no trochę na pewno jest człowiek w szoku, ale idzie przeżyć to.
Wiadomo, co się mogło stać?
To znaczy, no uderzenie było z tyłu i to tylko tyle wiemy. Co mogę powiedzieć?
Samochód, samochód jeszcze się nadaje do remontu, czy to już po takim...
To znaczy się, raczej chyba już nie. Raczej już nie.
Ale jest sprawca, także problemu właściwie nie ma.
No raczej chyba tak, myślę, że tak.
Dobrze, że nikomu się chyba nic nie stało.
Raczej, no, to jest najlepsze, to jest naj, no, najważniejsze jest, że nikomu nic się nie stało.
To chyba drugi w tym tygodniu wypadek, niemalże w tym samym miejscu.
Tak, dochodzi do tego typu zdarzeń w tym miejscu, z tym, że nie są to groźne zdarzenia. Zwykle się to kończy na uszkodzeniach samych pojazdów. Nikt z uczestników nie doznaje zwykle obrażeń ciała. Tutaj sytuacja wygląda inaczej. Sprawca tego zdarzenia i jeden z kierowców poszkodowanych z lekkimi obrażeniami trafili do legnickiego szpitala.
To pana pierwsze takie zdarzenie?
Tak, pierwszy. Ale wszystko okej, nic, nic nie jest poszkodowane mocno, także jest w porządku.
Czyli na szczęście nikomu nic się poważnego nie stało.
Tak, wszystko jest okej.
Bo wygląda to okropnie.
No, wygląda okropnie, ale wszyscy są y, zdrowi, także to.
I to jest najważniejsze.
Taka prawda.
Tak naprawdę niezachowanie ostrożności.
Tak, niezachowanie ostrożności podczas dojeżdżania do skrzyżowania, niezachowanie bezpiecznego odstępu od poprzedzającego pojazdu, no i oczywiście prędkość.
To pierwsze pani takie przeżycie?
Tak, tak, mój pierwszy wypadek, właśnie dlatego wszystkich się pytam, <laughs> co i jak mam robić, bo wiadomo, no człowiek w szoku nie wie, co, co ma robić.
Pani siedziała za kierownicą.
Tak, oczywiście.
Ale nie będzie pani miała teraz traumy. Wsiądzie pani po raz kolejny do auta.
E, wydaje mi się, że tak. No, to nie jest kwestia tego, że jechałam szybko, tylko stałam po prostu, tak? No, to jest jakieś inne przeżycie niż gdybym ja prowadziła i e, gdybym ja spowodowała wypadek, no to całkowicie inaczej to by wyglądało na pewno. Na pewno wtedy by była jakaś trauma i na pewno wtedy obawiałabym się, żeby wsiąść się szybko za kierownicę. Natomiast tutaj wydaje mi się, że nie powinno nic być. Będę stała najwyżej trzy metry przed e, samochodami, nie wiem, żeby te, żeby te, te miejsce przed następnym było jakieś większe. Może w tym momencie chociaż e, czasami uda się uniknąć takich sytuacji.